Dlaczego nie jest łatwo zrobić zdjęcia lub nakręcić filmu? Dlaczego większość zdjęć wygląda tak, zamiast tak? Jak w szybki i łatwy sposób zrobić, aby ujęcie wyglądało atrakcyjnie? Jeśli chcesz wiedzieć, co ma największy wpływ na to, aby twoje filmy i zdjęcia były atrakcyjne, to musisz oglądnąć cały film do końca, bo tutaj pokażemy tajniki pracy doświadczonych filmowców i fotografa. W tym filmie pokażemy Ci, jaki obiektyw powinieneś użyć, do czego i kiedy. I tu jak zwykle nie ukrywamy niczego, a wszystko prosto z pracy z placu boju. Film powstał we współpracy z Panasonikiem i linią obiektywów Lumix S, ale oczywiście nie jest to zwykła reklamówka, tylko w tym filmie chcemy się z Tobą podzielić swoją wiedzą i doświadczeniami o tym, jaki obiektyw powinieneś użyć i kiedy. Dziś zabieramy Was na dwa nasze zlecenia, nagranie klipu reklamowego i na wesele, gdzie pokażemy Wam nasz warsztat i tipy w pracy kamerą.
I zobaczcie sobie, dzięki temu, że mamy tutaj zapiętą osiemnastkę, to to wnętrze wygląda tak bardzo szeroko. Dużo obszerniej niż w rzeczywistości to jest. Dzięki temu, że mamy ruch właśnie do przodu i jeszcze skręcam lekko kamerą, wyjdzie taki efekt paralaksy i takie dosyć szerokie ujęcie.
Nie ma chyba ważniejszego czynnika w filmie i fotografii niż wybór odpowiedniego obiektywu. To właśnie dzięki użyciu odpowiedniego szkła możemy pokazać naszą wizję świata. To klucz do wyzwolenia prawdziwych emocji i faktor, który pozwala odróżnić interesującego, mającego fanów twórcę od, no właśnie, tego, który się jeszcze uczy. Jak zapewne wiecie, na każdym obiektywie są dwie cyferki. Jedna to jest, tak jak tutaj osiemnaście, to jest ogniskowa, natomiast druga to jest światło. Tutaj jest akurat jeden osiem. I teraz właśnie wytłumaczymy Wam dokładnie, co one oznaczają. Co zatem oznacza ta cyferka określająca ogniskową? W uproszczeniu, jaka jest szerokość filmowanego lub fotografowanego świata? Obiektywy szesnaście, dwadzieścia cztery i trzydzieści pięć milimetrów to obiektywy szerokokątne. pięćdziesiątka to obiektyw standardowy, dlatego że zakres widzianego przez niego świata jest podobny do ludzkiego oka. osiemdziesiąt pięć milimetrów to obiektyw portretowy, natomiast setka to już obiektyw tele do zbliżeń. Także teraz filmowałem pięćdziesiąteczką, tak jak widzieliście. No i wszystko na jednym ustawieniu gimbala, najpierw dwudziestka czwórka, potem trzydziestka piątka, teraz pięćdziesiątka. Jak widzicie, pięćdziesiątka chyba wyglądała najlepiej, prawda? Ona była troszeczkę taka wąska w pewnym momencie. Potem specjalnie zrobiłem to ujęcie od detalu do ogółu, ale osobiście mi się najbardziej podobało. No i dlatego to jest właśnie tak świetne, że możemy to zrobić wszystko bardzo szybko, tylko przełączając po prostu obiektyw. No jak się przy, pracuje przy takich samochodach?
Jak widać, da się zarobić, nie? <laughs>
Tak potwierdzasz?
Dokładnie tak, da się zarobić. <laughs>
No ale możemy sobie zadać pytanie, po co aż tyle tych obiektywów? Mamy tu ich sześć. Ano po to, że w zależności od tego, którego z tych obiektywów użyjecie, wasz obraz będzie się bardzo, bardzo różnił. A teraz powiemy Wam jak. Użycie różnych obiektywów z różnymi ogniskowymi nie tylko wpływa na pole widzenia, ale również dramatycznie wpływa na kształt twarzy czy innych filmowanych i fotografowanych obiektów. Gdy użyjesz zbyt szerokiego obiektywu do bliskich ujęć, mocno zniekształci to twarz filmowanych osób, czy tak jak teraz widzicie samochodu. Dlatego do filmowania obiektów bliskich najlepiej użyć od pięćdziesiątki w górę, gdzie osiemdziesiątka piątka będzie zwykle najlepszym wyborem, a twarze będą wyglądać ładnie i smukło. Uwierzcie, nie chcielibyście usłyszeć recenzji filmu swojego autorstwa od panny młodej filmowanej osiemnastką z bliska.
Właśnie się rozglądam, co tu zrobić, bo strasznie dużo punktów świetlnych mamy tutaj. A tutaj właśnie będziemy zaraz kręcić tego kocura. No i musimy go doświetlić, bo światła nam nie świecą tam, gdzie chcemy, a musimy pokazać trochę detali.
Każdy obiektyw ma też oznaczenie F, czyli jest to, mówiąc potocznie, światło. Czym niższe F, czyli na przykład jeden osiem, dwa osiem, tym obiektyw jest jaśniejszy, a czym wyższe, na przykład cztery zero, pięć sześć, jedenaście, tym ciemniejszy. Czym obiektyw jest jaśniejszy, tym bardziej rozmywa tło. Rozmycie tła w żargonie fotograficznym i filmowym nazywamy bokeh. Rozmycie tła to zwykle pożądany efekt, bo w prosty sposób od razu twój film staje się bardziej cinematyczny, filmowy. I jest to chyba najprostszy sposób, żeby osiągnąć subiektywnie lepszy obrazek. Więc do uzyskania fajnego rozmycia tła używaj jasnych obiektywów z wyższą ogniskową i ustawiaj przesłonę na najniższą wartość. Zawsze dobrze się to sprawdza na przykład na weselu podczas przygotowań i w kościele filmując na przykład parę młodą podczas ślubowania. A i zapomniałbym jeszcze o najważniejszym. Specjalnie dla Was załatwiliśmy super rabaty u Panasonica. Szczegóły w opisie, więc jeśli w nowym roku planujesz dokupić lub zmienić sprzęt, to jest to świetna oferta, przy której bledną nawet Black Friday'owe wyprzedaże. Sprawdź od razu, gorąco zachęcamy. Wystarczy wejść do sklepu Panasonica z linku w opisie, wpisać kod JestHyper dziesięć i od razu dostajecie dziesięć procent rabatu na sprzęt Lumix S. Do tego zgarniasz cashback, czyli zwrot gotówki aż do dwa tysiące czterysta złotych. Dość powiedzieć, że Lumixa S pięć Mark dwa z kitowym obiektywem można wyrwać za... A zresztą po prostu musicie to zobaczyć sami. Polecamy! Kiedy ostatnio żeśmy slidera używali? Dawno temu.
Slidera?
A teraz pracujemy na setce, z tego względu, że tutaj nie chcieliśmy tą listwą zarysować gdzieś, czy uszkodzić tego pięknego lakieru. No i setka nam się super do tego nadaje. Do tego fajnie tutaj pracuje autofokus, więc spoko.
Zwróćcie uwagę, że dużą robotę w tym ujęciu robi nam właśnie bokeh, czyli rozmycie tła, które uzyskaliśmy dzięki światłu dwa osiem i wysokiej ogniskowej sto milimetrów.
Podczas fotografowania samochodów, tak jak dzisiaj w przypadku tego Porsche G T trzy R S, głównie używam ogniskowej pięćdziesiąt milimetrów lub osiemdziesiąt pięć milimetrów. To są takie dwie moje ulubione, e, ogniskowe, które bardzo dobrze sprawdzają się podczas fotografowania samochodów. Pięćdziesiątką głównie detale. E, uważam, że jest bardziej uniwersalna. Osiemdziesiątkę piątkę, e, lubię do całej sylwe-, używać do całej sylwetki samochodu.
Wiem, że sporo z Was tęskniło za Krzyśkiem, którego już od jakiegoś czasu nie było u nas na kanale. My też, więc fajnie, że udało się znów pracować i wspólnie nagrać odcinek. Dziękujemy też ekipie ekskluzywnego dealera Samochody z Klasą, dla którego realizowaliśmy klip. Oczywiście gorąco polecamy salon, jeśli lubicie nietuzinkowe samochody. I oczywiście macie co najmniej kilkaset tysięcy do wydania. No i moi drodzy, mamy tutaj cały zestaw obiektywów Lumixa. Jest tu ich sześć, a dokładnie pięć, bo jeden jest zapięty na ten oto aparat i tam jest trzydziestka piątka. Natomiast tutaj mamy najbardziej popularne ogniskowe, takie, które pokryją około dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich potrzeb. No i zacznijmy od obiektywu osiemnaście milimetrów. Jest to obiektyw szerokokątny, rejestruje znacznie szerszą rzeczywistość niż oko ludzkie, dlatego nie jest to obiektyw tak uniwersalny jak inne, które, o których powiemy za chwilę. Natomiast on się świetnie sprawdzi w niektórych zastosowaniach, na przykład jeśli chcemy pokazać wnętrza i chcemy pokazać, że one są większe niż w rzeczywistości. Świetnie sprawdza się też przy filmowaniu na przykład nieruchomości do sprzedaży, ale również jeśli chcemy zrobić bardzo szeroką panoramę, no to wtedy na pewno będzie świetnym wyborem. W przypadku tak szerokiego szkła jak osiemnastka polecamy pamiętać, że często rejestrowany nim obraz może się widzom wydawać zbyt szeroki. Był on zresztą błędnie często stosowany przez wiele ekip, na przykład w filmowaniu wesel z gimbala, w czasach, gdy lustrzanki dopiero zaczęły zdobywać popularność. Pamiętajmy, że nie jest to naturalny sposób widzenia człowieka i że twarze filmowane tego typu obiektywem z bliska nie wyglądają dobrze. A ty coś dzisiaj zabrałeś na sesję?
Jak zwykle pięćdziesiąteczka. A ty co masz w plecaczku?
Ja mam taki duży tu plecak, widać? Chyba widać. Ja oczywiście gimbala i dwadzieścia cztery.
No. I będzie szeroko i ostro.
Szeroko. Teraz przenosimy się na chwilę do Kanady, gdzie jak słyszeliście na sesji narzeczeńskiej, którą realizowaliśmy, użyliśmy dwóch obiektywów Lumixa dwadzieścia cztery jeden osiem i pięćdziesiąt jeden osiem. Dwudziestka czwórka jako szkło szerokokątne była zapięta na gimbalu, natomiast pięćdziesiątka wyciągała bliższe ujęcia z rozmytym tłem.
No cóż, przechodzimy teraz do popularnej dwudziestki czwórki. Jest to obiektyw, który widzi troszkę więcej niż ludzkie oko, ale nie tak dużo więcej. Podstawowy obiektyw do gimbala. Bardzo dobrze się sprawdza na eventach, na weselach, ale także do na przykład teledysków, do reklam. My bardzo często go używamy właśnie do takich celów. Na przykład gdy kręciliśmy reklamy o kawie, o pizzy, to bardzo często właśnie dwudziestka czwórka jest na gimbalu.
To nie jest takie proste wjechać, zaparkować tym samochodem.
A teraz coś, co lubią bardzo youtuberzy i też, e, zawodowi fotografowie. Jest to trzydzieści pięć milimetrów. Bardzo fajnie się nim pracuje, bo jest taki bardzo naturalny. Nawet ktoś, kto nie ma dużego doświadczenia w filmowaniu, łatwo sobie poradzi z kadrowaniem tą ogniskową.
Nie jest ani zbyt szeroki, ani zbyt wąski. Zbliżenia twarzy również nie są jeszcze polecane, ale oczywiście wszystko zależy od stylu fotografowania czy filmowania.
Polecam Wam eksperymentowanie z różnymi obiektywami o różnej ogniskowej, bo nie jest powiedziane, że akurat osiemdziesiąt pięć milimetrów w przypadku każdej osoby będzie tym idealnym wyborem. Każdy musi to wybrać według gustu i uznania i efektu końcowego, taki jaki się chce uzyskać i taki jaki się podoba. Myślę, że dążenie do swojego stylu przełoży się na odpowiednie zarobki i efekt końcowy powinien być bardzo satysfakcjonujący.
No i dochodzimy, moi drodzy, do obiektywu pięćdziesiąt milimetrów. Jest to najbardziej naturalny, najbardziej popularny obiektyw na świecie, często też najtańszy. No i oczywiście gdybym mógł wybrać tylko jeden, gdybym miał możliwość filmowania tylko jednym obiektywem przez całe życie, no to na pewno byłaby to pięćdziesiątka, dlatego że zakres jego widzenia jest bardzo podobny do oka ludzkiego. No i jest to obiektyw bardzo uniwersalny do wielu rzeczy. Możemy zrobić zarówno troszeczkę szersze ujęcia, aczkolwiek nie tak szersze jak na przykład trzydziestką piątką, ale również zbliżenia, ma już też bardzo ładne też rozmycie tła. Dlatego jest to obiektyw dla każdego i który każdy powinien mieć. Pięćdziesiątkę używamy bardzo często nie tylko do reklam, ale też do wesel, szczególnie do przygotowań i plenerów, ponieważ nasz styl jest nieco inny od większości filmowców ślubnych. Preferujemy raczej bliższe kadry, podchodzimy trochę bliżej do naszych aktorów podczas przygotowań, bo wtedy możemy zrobić kamerą znacznie ciekawszy zakres ruchów niż wtedy, kiedy filmuje się obiektywem tele z dalszej odległości. pięćdziesiątka jeden osiem oferuje też bardzo ładny bokeh i świetnie nadaje się do filmowania na przykład dialogów lub gdy chcesz pokazać coś w taki sposób, żeby widz czuł, że tam jest. Świetne w tych obiektywach Lumixa jest to, że one są praktycznie identyczne.
I waga jest też bardzo podobna, więc mogę sobie na gimbalu bez żadnego problemu wymieniać obiektywy. Na przykład w tym momencie filmowałem dwudziestką czwórką, a za chwilkę przechodzę na pięćdziesiątkę, żeby troszeczkę detali złapać. A jeśli już mówimy o detalach, to dochodzimy do osiemdziesiątki piątki.
A teraz trochę o mojej ulubionej ogniskowej, czyli osiemdziesiąt pięć. Bardzo ją lubię, bo właśnie taki mam styl filmowania i właśnie gdy chcę pod-, pokazać bliższy plan, a jestem troszeczkę dalej, to właśnie mogę sobie wyostrzyć na twarz. Mam piękny bokeh, czyli rozmyte tło. Bardzo dobrze się sprawdza do tak zwanych portretów, czyli gdy chcemy pos-, postać bardziej przedstawić, bo twarz jest naturalna, nierozciągnięta, taka bardziej smukła.
Obiektyw osiemdziesiąt pięć milimetrów jeden osiem świetnie sprawdza się w weselach, do detali, do przygotowań, a także w kościele czy na ceremonii, szczególnie do filmowania ślubowania pary.
Zobaczcie, do detali najlepiej nadaje się osiemdziesiątka piątka. Mam dla Was taki tip, że zawsze róbcie dwa albo trzy razy tyle ujęć niż potrzeba, bo zawsze potem w montażu brakuje, więc róbcie z różnych kątów, żeby mieć czym wypełniać.
No i dochodzimy w końcu do bardzo fajnego obiektywu sto milimetrów. Jest to obiektyw tele, jak widzicie, on jest bardzo mały, jeśli porównamy do e, obiektywów konkurencji. Potrafi również rejestrować obiekty, które są naprawdę bardzo blisko obiektywu, więc ma taką funkcję, która nazywa się makro, czyli powiększającą. Jak widzicie, ten obiektyw jak na obiektyw tele jest bardzo mały, szczególnie jeśli porównamy go z konkurencją. Jest bardzo kompaktowy, bardzo lekki, no i zobaczcie, co potrafi. Setka makro to wymarzony obiektyw dla filmowca i fotografa reklamowego i ślubnego. W filmach promocyjnych sprawdzi się przy pokazywaniu małych przedmiotów oraz do zbliżeń obiektów, które pokazane w taki sposób wyglądają świetnie, lepiej niż w rzeczywistości. Jest to perspektywa niecodzienna, nieznana naszemu oku, dlatego właśnie niektóre ujęcia z tego obiektywu wyglądają tak świetnie. Obiektywu typu makro użyliśmy na przykład, gdy realizowaliśmy film reklamowy dla palarni kawy Mot, gdzie potrzebowaliśmy dużego zbliżenia, jakiego nie dawały nam inne szkła. Dodatkowo cechą zarówno tej setki, jak i ogólnie teleobiektywów jest to, że obiekty filmowane takimi szkłami wydają się znajdować bliżej siebie. Zwróćcie uwagę, że na zdjęciach i ujęciach zrobionych obiektywem tele wydaje się, że wszystkie budynki są bardzo blisko siebie, a w rzeczywistości są one od siebie oddalone o setki metrów. Obrazek z takich obiektywów jest mocno spłaszczony, co daje też naprawdę duże możliwości w filmowaniu na przykład miasta czy pejzaży. Warto jeszcze dodać, że setka Lumixa jest obecnie najmniejszym i najlżejszym obiektywem makro na świecie, do pełnej klatki z autofokusem o współczynniku powiększenia jeden do jeden oraz tej ogniskowej. Moi drodzy, super jest to, że te obiektywy, zwróćcie uwagę, ich jest sześć, a w sumie nie dość, że są bardzo uniwersalne, naprawdę świetnej jakości, to do tego ceny mają naprawdę spoko. I, i zwróćcie uwagę, że tutaj mam pięćdziesiątkę tą jeden osiem, a tu mam pięćdziesiątkę też Panasonica jeden cztery.
Że już nawet nie wspomnę o wadze, ale to bardzo często, mimo że mamy to w swoim arsenale, bardzo często po prostu leży na półce, a w, a w plecaku ląduje na przykład dwa albo trzy obiektywy takie, które są i tak lżejsze niż ten obiektyw. Nie mówiąc o tym, że są tańsze niż ten jeden.
To, o czym mówił Paweł, jakie zestawy powinny być w jakim celu użyte, to są tak naprawdę standardy, a najlepiej by było, żeby mieć wszystkie te obiektywy, wypróbować sobie, który najlepiej mi pasuje, który najlepiej pasuje do mojego stylu. Tak naprawdę powinieneś próbować, testować, czasami łamać właśnie te zasady, iść pod prąd i wtedy zobaczyć, co najbardziej określa Twój styl filmowania i dopiero wtedy dobrać sobie swój własny zestaw.
Zostaw swój komentarz i wciśnij przycisk subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.